Witajcie w kolejnym odcinku Archiwum Tajemnic Wiary, miejsca, w którym odkrywamy mniej znane oblicza świąt, rytuałów i wierzeń. Dziś przeniesiemy się w sam środek sierpnia, do dnia, w którym polskie kościoły wypełnia zapach świeżych ziół, a w dłoniach wiernych pojawiają się barwne bukiety. piętnastego sierpnia to uroczystość Wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny. W naszej polskiej tradycji znana jest też jako święto Matki Boskiej Zielnej. Ale za tym pięknym, pachnącym obrzędem kryje się znacznie więcej niż tylko poświęcenie roślin. To opowieść, w której spotykają się pradawne wierzenia Słowian, starożytne święta plonów, chrześcijańska pobożność i niezwykłe legendy o cudach. W centrum tego dnia stoi wiara w wniebowzięcie Maryi, przekonanie, że Matka Jezusa po zakończeniu ziemskiego życia została z duszą i ciałem wzięta do nieba. Choć Pismo Święte nie opisuje tego wydarzenia wprost, tradycja chrześcijańska sięga tu do starożytnych przekazów i apokryfów, które już w pierwszych wiekach wspominały o pustym grobie Maryi i cudownym zapachu kwiatów, które miały w nim pozostać. W Kościele Wschodnim uroczystość ta znana jest od piątego wieku jako zaśnięcie Bogurodzicy. Na Zachodzie obchodzono ją od siódmego wieku, a w Polsce ślady jej czci sięgają czasów pierwszych Piastów. Dogmat o wniebowzięciu został uroczyście ogłoszony dopiero w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym roku przez papieża Piusa dwunastego w Konstytucji Apostolskiej Munificentissimus Deus, potwierdzając wiarę, która przez wieki żyła w sercach wiernych. piętnastego sierpnia to dzień, kiedy w polskich kościołach pachnie świeżymi ziołami, a w rękach wiernych pojawiają się bukiety z kłosów, kwiatów i owoców. Liturgia nazywa to uroczystością wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny, tajemnicą wiary, w której Maryja została z duszą i ciałem wzięta do nieba. Ale w polskiej tradycji od wieków ma jeszcze inne imię – Matki Boskiej Zielnej. I choć kazania koncentrują się na niebiańskim wymiarze święta, rzadziej słyszymy o ziemskich korzeniach tej daty, a te sięgają czasów znacznie starszych niż samo chrześcijaństwo. Środek sierpnia od tysięcy lat był momentem szczególnym w życiu ludzi. To czas, gdy zboża stoją w snopach, owoce dojrzewają w sadach, a łąki pachną intensywniej niż kiedykolwiek. W wielu kulturach dzień ten lub okres wokół niego był świętem plonów i dziękczynienia. U dawnych Słowian odbywały się wtedy obrzędy kończące żniwa. Kobiety niosły do świętych gajów wieńce i wiązanki ziół, dziękując Matce Ziemi, Mokoszy, za urodzaj. Zioła miały moc uzdrawiania i ochrony, używano ich w leczeniu ludzi, zwierząt, a nawet w magii. Wierzono, że rośliny zebrane o tej porze roku mają w sobie największą siłę, bo nasyciły się letnim słońcem i energią ziemi w pełni swojej mocy. Podobne obrzędy znano w starożytnym Rzymie. W osiemnastym roku przed naszą erą cesarz August wprowadził ferię Augusti, święto odpoczynku po żniwach, przypadające właśnie w połowie sierpnia. Był to czas procesji, wyścigów, uczt i składania ofiar bogini Ceres, patronce urodzaju. W Italii ta tradycja przetrwała wieki i do dziś piętnastego sierpnia Włosi obchodzą Ferragosto, w wielu miejscach nadal łącząc je z błogosławieniem owoców i ziół.
W górskich regionach południowych Włoch procesje wychodzą z kościołów z figurą Matki Bożej, przed którą niesie się kosze pełne świeżych warzyw, winogron i pachnących ziół, a starsze kobiety szepczą stare modlitwy, które pamiętają jeszcze czasy pogańskich rytuałów. Celtyckie ludy Brytanii i Irlandii świętowały Lughnasadh, czas pierwszych zbiorów, który przypadał na początek sierpnia, ale obrzędy i uczty trwały nieraz przez dwa tygodnie. Wspólne biesiady, turnieje, procesje i poświęcenie plonów bogom były okazją do dziękczynienia za urodzaj i proszenia o łaskę na kolejne miesiące. Tam również wierzono, że zioła zebrane w tym okresie mają moc chronienia domów przed chorobami i złymi mocami, palono je w ogniskach lub zawieszano nad drzwiami. Kiedy chrześcijaństwo zaczęło kształtować kalendarz liturgiczny, wiele z tych dawnych obrzędów nie zostało wymazanych, lecz ochrzczonych. To, co wcześniej ofiarowywano boginiom czy duchom ziemi, zaczęto przynosić do kościoła i składać w ręce Maryi. Ludzie widzieli w niej nową patronkę urodzaju, zdrowia i domowego dostatku. W ten sposób święto Wniebowzięcia w naturalny sposób stało się w Polsce także świętem plonów Matki Boskiej Zielnej. Bukiet na ten dzień miał określone zasady. W wielu regionach musiał zawierać siedem, dziewięć lub piętnaście gatunków roślin, liczby o symbolicznym znaczeniu, odnoszące się do pełni, doskonałości lub liczby tajemnic różańca. W środku były kłosy zbóż, by zapewnić chleb, zioła lecznicze, mięta na odświeżenie sił, piołun na ochronę przed chorobami, ruta na odpędzenie złego uroku, macierzanka na wzmocnienie serca, krwawnik na leczenie ran. Dodawano kwiaty polne dla piękna i radości życia oraz jabłka, gruszki, orzechy. W górach pojawiały się gałązki świerka lub jarzębiny, które miały chronić przed złymi duchami i piorunami. Poświęcone bukiety stawały się domowymi amuletami. Wieszano je pod sufitem, za obrazem Matki Bożej, wkładano do stodoły, dodawano do paszy dla bydła w chorobie. W czasie burzy palono ich fragmenty, by ochronić dom przed piorunem. Część ziół odkładano na zimę, by przygotować z nich napary lub okadzania, kiedy w rodzinie ktoś chorował. Wierzono, że poświęcone rośliny nie tylko leczą ciało, ale też odpędzają złe duchy i złe sny. Z tym dniem wiąże się legenda o pustym grobie Maryi. Gdy apostołowie przyszli po jej śmierci, zamiast ciała znaleźli tylko kwiaty i zioła, miało to być potwierdzeniem, że została wzięta do nieba. Od tej chwili rośliny stały się symbolem jej błogosławieństwa. Podania mówią, że zapach tych kwiatów był tak intensywny, iż unosił się nad miejscem przez wiele dni, przyciągając ludzi z okolicznych wiosek. Ale są i historie mniej oficjalne. W okolicach Radochowa, na górze Cierniak, od wieków wierni zbierają się piętnastego sierpnia. Według tradycji w siedemnastym wieku, podczas epidemii, mieszkańcy przynieśli na szczyt góry zioła i prosili Maryję o ratunek. Choroba ustąpiła, a od tamtej pory co roku odbywa się tu pielgrzymka. Mówi się, że zioła poświęcone na Cierniaku mają szczególną moc uzdrawiania.
W Kalwarii Zebrzydowskiej do dziś pielgrzymi przynoszą ogromne, misternie ułożone wieńce, które poświęcone, wracają z nimi do domów, by chronić rodzinę. W Tuchowie i okolicach Podkarpacia znana jest opowieść o dziecku, które po wypiciu naparu z poświęconych ziół wyzdrowiało z ciężkiej choroby płuc. W Świętej Lipce przez lata wierzono, że poświęcone kłosy z sierpniowego bukietu chronią dom przed pożarem, wkładano je do belek dachowych lub chowano za framugą drzwi. W kronikach parafialnych z dziewiętnastego wieku znajdziemy zapisy o uzdrowieniach. Kobieta sparaliżowana po wypadku odzyskała władzę w nogach po wypiciu naparu z poświęconych ziół. W Podkarpaciu bydło dotknięte zarazą wróciło do zdrowia po dodaniu do paszy poświęconych kłosów. W Małopolsce wierzono, że spalanie fragmentów bukietu w piecu podczas pieczenia chleba zapewnia dobrobyt i urodzaj na kolejny rok. W niektórych wsiach poświęcone zioła wrzucano do studni, by oczyścić wodę. Podobne zwyczaje istnieją w wielu krajach. W Niemczech błogosławienie bukietów nazywa się Krauterweiche, w Austrii i Szwajcarii Buschenweiche. W Czechach odbywa się bylinkowa msze, gdzie ludzie przynoszą do kościoła pęki lawendy, szałwi i dziurawca. W południowych Włoszech procesje Ferragosto przechodzą przez pola, zatrzymując się przy kapliczkach, gdzie kapłan błogosławi zioła i owoce. W Hiszpanii w niektórych regionach do dziś w uroczystość Wniebowzięcia przynosi się do kościołów kosze fig, migdałów i świeżych winogron, które potem rozdziela się między ubogich, wierząc, że dar z tej daty ma szczególną wartość duchową. Matka Boska Zielna to więc nie tylko liturgiczne wspomnienie. To historia, w której splatają się dawne rytuały pól i łąk, starożytne święta żniwne i chrześcijańska pobożność. To dzień, w którym Maryja w polskiej wyobraźni staje wśród snopów, błogosławi rośliny, a wraz z nimi ludzi, ich domy i codzienne troski. Może właśnie w tym tkwi największa tajemnica, że w sierpniowym bukiecie wciąż kryje się echo dawnych ofiar składanych Bogom, szeptane zaklęcia naszych prababek i cicha modlitwa, która, niezależnie od epoki, ma ten sam cel – prosić o opiekę nad ziemią, zdrowiem i życiem. I tak kończy się nasza sierpniowa podróż przez pola pachnące ziołami, dawne obrzędy dziękczynne i legendy, które splatają się z wiarą w wniebowzięcie Maryi. Matka Boska Zielna pozostaje w naszej tradycji nie tylko patronką urodzaju, ale też strażniczką zdrowia, domowego ogniska i codziennych trosk. Jeśli ta opowieść była dla Was ciekawa i odkryła przed Wami nowe wątki, które rzadko pojawiają się w kazaniach, zasubskrybujcie Archiwum Tajemnic Wiary, aby nie przegapić kolejnych odcinków. Dziękuję, że byliście dziś ze mną i do usłyszenia w kolejnym spotkaniu z tajemnicami wiary.